Idę sobie do biblioteki. No i mój główny problem jest taki, że jak nagrywam z telefonu, jest lepsza jakość, jest lepiej nagrywać nawet, dlatego że ta matryca wyświetlania jest większa, ja wiem, gdzie jestem. Eee, <coughs> ale nie mam karty S D, dlatego nagrywam aparatem. Dobra, to idę. Ja pierdolę. Szedłem sobie na deskorolkę. To jest moja pierwsza deskorolka, którą znalazłem w domu. Sami widzicie, co się stało. Ja pierdolę, nie wierzę, tyle lat, kurwa. Od pierwszej klasy podstawówki ją miałem. Ja pierdolę, ale jaja.
'Cause it's Friday, you ain't got no job, and you ain't got shit to do.
O kurwa, co to teraz? Ja pierdolę. Było zamknięte, jak sami widzieliście. Dlatego prowadzę was w moim ulubionym kościele. Ref- reformatorów, tak. Nie wiem, czy można to kręcić, ale chyba. O, i idziemy sobie tu, tu jest drugie wejście. Tam jest dalej park. A tu jest wyjście. Także przeszliśmy sobie tak naokoło. I wychodzimy sobie tutaj.
Jesteśmy na jednym z osiedli. Jest to ulica Grucy. Ja sobie tak tutaj zawsze skracam, jak idę do biblioteki. Tutaj pan sprzedaje samochód. Siedmioosobowy. Jakby ktoś chciał. Ładny, podoba mi się. Mitsubishi, ale ja nie lubię Mitsubishi. Zawrotna prędkość. Dzień dobry jeszcze raz. Przechodzimy właśnie przy najbrzydszym miejscu naszego miasta. Jest to niedokończony dworzec, który jest już budowany od ponad dwóch lat. Powiedziane jest, że ma być skończony przed Wielkanocą. Ja tutaj końca nie widzę. Teraz wam coś jeszcze pokażę. No już tak chodzę z kamerą, to mam dużo minut, to pokażę. Kręcę aparatem, ale jest jasno, także jakość nie będzie zła. Tu, tu jest stary bazar, dużo ludzi tu przychodzi, ale historia jest prosta. Auta tu jeżdżą, czekajcie. Oj, oj, ostrość, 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 dobra. Ta droga, gdzie jadą te auta, prowadzi do tego starego, opuszczonego domu. Jeśli ktoś wie, gdzie ja mieszkam, wie, gdzie teraz się znajduję, to na pewno trafi do tego domu, jeśli będzie szedł do końca tej ulicy. Tutaj jest ciekawa też historia, dlatego że w tym miejscu, gdzie jest ten czerwono-czarny budynek, był kiedyś bazar, który został kupiony przez kogoś i sprywatyzowany taką śmieszną galerią dworcową. Galeria dworcowa, no kurwa. Jaja sobie robicie.
Jest tu takie kilka chujowych sklepów plus Chińczyk na górze. No, nie ma tu nic. Szkoda, mogli tu parking zrobić, bo tu zaraz jest dworzec, a ludzie nie mają gdzie stawiać samochodów, tak aby odprowadzić kogoś na pociąg. Chujnia, jak zawsze. Zszedłem sobie troszeczkę na bok, bo tam jest jakiś gówniany radiowęzeł, mam nadzieję, że tu mnie słychać. Zszedłem trochę z tego, z chodnika, no i tu też jest dalej ciekawa historia. Dlatego, że, no nie, nie słyszycie chyba radiowęzeł, tak? Słyszycie na pewno. No i tu jest taka ciekawa historia, dlatego, że e, tam dalej jest Media Expert. Zaraz przejdziemy koło niego. A tu jest, jak widzicie, Lewiatan. Widzą wszyscy, widzą. Historia jest taka, że kiedyś był tu klub. Taki dość wpływowy klub w Jarosławiu. Wszyscy tu przychodzili, co sobota dyskoteka, wiecie o co chodzi. No i tu za chwilę będzie bardziej słychać radiowęzeł, ale jak coś, to to dogram. Okej. No tu jest Media Expert, a to był kiedyś wpływowy klub, klub, który przez narkotyki upadł. Właściciel budynku nie wiedział, co robić, więc wydzierżawił sobie markę Lewiatana tylko dlatego, żeby zrobić sobie w tym klubie Lewiatan. Faktycznie, no troszeczkę śmiesznie to wygląda, bo sklep wygląda jak <laughs> dom. A tu jest słynny Media Expert. Ja idę po kole Twist i dzisiaj będę nagrywał. A i kupiłem sobie jogurcik. Kupiłem sobie jogurcik i Pepsi Twist. Pepsi Twist musi być, nie? Ale kurde, żałuję, że sobie drobnych nie wziąłem, bo ja, ja wiecie, karta u mnie w obiegu ciągle naturalnie. A ja sobie nie wziąłem żadnych drobnych, a tam pani miała, proszę państwa, grillowane oscypki i zwykłe oscypki. O kurwa, już zastanawiałem się, czy sobie nie wybrać kasy na tego oscypka i nie kupić. A tak sobie mówię, ech chuj, będę rozpierdalał ciągle te pieniądze, zamiast sobie trzymać, nie? A teraz muszę sobie dużo rzeczy popłacić, jakichś egzaminów, także wiecie, to... To, a, niby wiecie, grosze, ale wiecie, nie wybierzecie na przykład dychy z bankomatu, tylko musicie już dwadzieścia. O Jezu, głośno, je, za głośno jeżdżą te samochody tutaj. <laughs> I ten, i jak to się nazywa, no, jak to się nazywa? Ma, muszę się nauczyć nie używać tego słowa, tego sformułowania. No nic, chodzi mi o to, że wybierzesz sobie takie dwie dychy, bo rzadko są bankomaty u mnie z dychą. Yy, wybierzesz sobie tak te dwie dychy i raz, zaraz rozpierdolisz. Ja, to tak to jest właśnie. Wiesz, tutaj tego, zaraz ona ci w drobnych wyda. Będziesz miał prawie całe, niecałe dwadzieścia złotych, bo ten ile oscypek kosztuje? trzy złote. Nie, i yy, co?
Stop hitting it so hard. Hold up, you fucking up the rotation. Puff, puff, give. Puff, puff, give. Fucking up the rotation. You can get killed with somebody else.